Poniedziałek, 8 dzień listopada, minęła godzina 20. Piotr Karłowicz, zapraszam Państwa na kolejny odcinek magazynu forBET czwartej Ligi. Zanim przejdziemy do rozmowy z naszym dzisiejszym gościem, zapraszam serdecznie na skróty z minionego weekendu. W Pasymiu tamtejsi Błękitni mierzyli się z będącym w coraz lepszej formie Huraganem Morąg. Już w piątej minucie meczu sam na sam z bramkarzem gości znalazł się Szymon Nakielski i gospodarze wyszli na prowadzenie. W 40. minucie piłkę głową do bramki posłał Wiktor Matracki i w spotkaniu mieliśmy remis. Tuż przed zakończeniem pierwszej połowy Patrycjusz Malanowski po świetnym uderzeniu piłki z rzutu wolnego ponownie wyprowadził Błękitnych na prowadzenie. W 51. minucie na listę strzelców wpisał się Przemysław Ziemianowicz i Huragan doprowadził do wyrównania. W 83. minucie piłkę do bramki z najbliższej odległości skierował Patryk Burzyński i goście wyszli na prowadzenie. W doliczonym czasie gry Huragan za sprawą gola strzelonego przez Adriana Wasiaka praktycznie zamknął ten mecz. Morążanie wygrali to spotkanie i umocnili się na ligowym podium. Zatoka Braniewo grała z Mrągowią Mrągowo, która zdobyła komplet punktów w poprzednich meczach. W 16. minucie spotkania na listę strzelców wpisał się Dawid Pietkiewicz i goście objęli prowadzenie. W 70. minucie piłkę głową do bramki skierował Wiktor Abramczyk i Mrągowia podwyższyła wynik meczu. 15 minut później ten sam zawodnik po raz drugi pokonał bramkarza rywali i drużyna z Mrągowa miała już 3 bramki na swoim koncie. Ostatecznie Mrągowia zanotowała trzecie zwycięstwo z rzędu i pnie się w górę ligowej tabeli. W Ornecie doszło do starcia 14. i 10. drużyny z ligowej tabeli. W 30. minucie piłkę do bramki posłał Dominik Kozera i Olimpia była na prowadzeniu. W 45. minucie Łukasz Pokrywka wykorzystał rzut karny i Elblążanie mieli dwie bramki przewagi. W 50. minucie kapitalnie z dystansu uderzył Michał Szczęśniak i gospodarze złapali kontakt ze swoim rywalem. Już w doliczonym czasie gry z dystansu uderzył Piotr Kosobucki, piłka odbiła się jeszcze od jednego z obrońców rywali i wpadła do bramki. Ten gol sprawił, że Błękitni doprowadzili do wyrównania i obie drużyny dopisały po punkcie do swojego dorobku. Będący w coraz lepszej formie DKS mierzył się z Polonią Lidzbark Warmiński, która również poprzednie spotkania zaliczy do udanych. W 30. minucie meczu świetną zespołową akcję wykończył Damian Lubak i gospodarze byli na prowadzeniu. W 57. minucie na listę strzelców wpisał się Hubert Świder i w spotkaniu mieliśmy już remis. Więcej bramek nie padło i drużyny podzieliły się punktami.
W Barczewie tamtejsza Pisa mierzyła się z Concordią Elbląg, która po 13. kolejce wskoczyła na fotel lidera forBET czwartej ligi. W 13. minucie meczu świetnie piłkę nad bramkarzem podciął Łukasz Kopka i Concordia była na prowadzeniu. W 63. minucie po błędzie elbląskiego bramkarza do wyrównania doprowadził Kamil Zawalich. 8 minut później w sytuacji sam na sam z bramkarzem znalazł się Patryk Wieliczko i pewnym strzałem umieścił piłkę w bramce. Tym samym Concordia wygrała spotkanie i pozostała na pozycji lidera. Do niezwykle ciekawego starcia doszło w Lubawie. Zajmujący siódme miejsce w tabeli Motor mierzył się z piątą Granicą Kętrzyn. W 36. minucie pewnym egzekutorem rzutu karnego okazał się Roman Śnieżawski i Motor był na prowadzeniu. W 56. minucie Konrad Baran skierował piłkę do bramki i tym samym doprowadził do wyrównania. W 88. minucie świetnie w polu karnym odnalazł się Marcin Dwulat i to Granica po raz pierwszy w tym meczu była na prowadzeniu. Już minutę później Motor za sprawą gola strzelonego przez Szymona Modrzewskiego wyrównał stan rywalizacji. Ostatecznie obie ekipy podzieliły się punktami. Wicelider rozgrywek Jeziorak Iława mierzył się ze zmagającym się z problemami zdrowotnymi Mazurem Ełk. W 32 minucie Michał Foj tak zwanym centrostrzałem pokonał bramkarza gości i Jeziorak był na prowadzeniu. W 89 minucie piłkę w pole karne zagrał Maciej Zalewski, a ta nieprzecięta przez nikogo wpadła do bramki i Iławianie mieli dwie bramki przewagi. Już w doliczonym czasie gry Rafał Sosnowski głową posłał piłkę do bramki i strzelił kontaktowego gola dla ełckiej drużyny. Ostateczny cios wyprowadzili jednak gospodarze, którzy za sprawą Daniela Madeja strzelili trzecią bramkę, ostatecznie wygrywając to spotkanie 3-1. Polonia Iłowo podejmowała MKS Korsze, który plasował się na ostatnim miejscu w ligowej tabeli. W szóstej minucie meczu sam na sam z bramkarzem gości wyszedł Kacper Ciesielski i wyprowadził swoją drużynę na prowadzenie. W 15. minucie na listę strzelców wpisał się Dominik Lemanek i Polonia podwyższyła prowadzenie. 5 minut później swoją drugą bramkę w tym meczu strzelił Kacper Ciesielski i Iłowianie mieli już 3 bramki przewagi. W 34 minucie Michał Wołowik wyszedł sam na sam z bramkarzem i strzelił honorową bramkę dla gości. W 41 minucie spotkania Dominik Lemanek posłał piłkę do bramki i gospodarze znów podwyższyli swoje prowadzenie. 2 minuty później świetnie uderzył Michał Wołowik i dzięki temu Korszanie odzyskali jeszcze nadzieję na dobry wynik. W 52 minucie dobrze w polu karnym rywali zachował się Bartosz Rzeźnik i trafił do bramki, tym samym goście strzelili kontaktową bramkę. W 89 minucie kapitalną indywidualną akcję przeprowadził Dominik Lemanek i skompletował hat-tricka. Iłowianie wygrali spotkanie 5-3 i awansowali na 9. miejsce w tabeli.
W naszym studiu gościmy dzisiaj zawodnika Motoru Lubawa, Czarka Sobolewskiego.
Cześć.
Witam Cię, Czarek, bardzo serdecznie i na wstępie powiedz proszę szerszej publiczności, czym jest spowodowana Twoja absencja w składzie Motoru.
No jak widać tutaj mam na nodze ortezę. Półtorej tygodnia temu na treningu, już w samej końcówce treningu, przy stałych fragmentach gry, niefortunnie zderzyłem się z bramkarzem, no i niestety złamałem piątą kość śródstopia i wylatuję do końca tej rundy, można powiedzieć, że już nie zagram.
Powiedz proszę, dla Ciebie duże rozczarowanie, tak samo jak dla trenera Malinowskiego, bo na chwilę obecną Twój licznik się zatrzymał zdobytych bramek, no i kiedy możemy się spodziewać, że ten licznik znowu zacznie cykać?
No mój licznik w tej rundzie bardzo powoli idzie do góry. Coś mi w tej rundzie nie wpada. No mam już w meczu z Korszami już wróciłem do takiej swojej dyspozycji z tamtego sezonu. No ale niestety na treningu no ta kontuzja. Mam nadzieję, że jak najszybciej, mam nadzieję, że w drugiej rundzie od razu wrócę i zacznę strzelać, ale zobaczymy, czas pokaże.
Ostatni mecz swoich kolegów śledziłeś z trybun. Motor zremisował z mocną w tym sezonie Granicą Kętrzyn 2-2. Jak z Twojej perspektywy, z perspektywy trybun, wyglądało to spotkanie?
No fajny mecz, powiem szczerze, że te czwartoligowe mecze nie zawsze są miłe dla oka, ale ten obfitował w wiele sytuacji bramkowych i to my przeważaliśmy w tym meczu. Całą pierwszą połowę fajnie graliśmy w piłkę. Mieliśmy swoje sytuacje, dużo strzałów Romka Śnieżawskiego, ale bramkarz Granicy fajnie to wszystko gdzieś tam odbijał. Brakowało trochę skuteczności, rzut karny. Romek Śnieżawski strzela na 1-0. Sytuacja układa nam się fajnie. Prowadzimy ten mecz, no ale gdzieś przerwa, druga połowa i dostajemy bramkę z bocznej strefy. Dośrodkowanie wpada nam i robi się nerwówka. Jak nam robi się nerwowo, my nie potrafimy utrzymać tej piłki gdzieś tam w środku pola, gdzieś pograć nią trochę spokojniej i zaczyna się ta nerwówka. Dostajemy w końcówce na 2-1, ale chłopaki nie zwieszają głowy. Strzelamy na 2-2 w końcówce jeszcze. Wydawało nam się trochę kontrowersji, wydawało nam się, że jeden rzut karny, okej, tam przymknęliśmy oko, zaczęliśmy grać dalej, ale w samej końcówce sędzia gwiżdże rzut karny i komunikat z boku, że spalony.
Troszkę kontrowersji.
Nie wiem, nie widziałem na kamerze, jak to wyglądało.
Trener gdzieś miał tą sytuację wyjaśniać, zobaczymy. Trudno, kończy się 2-2. Remis, jeden punkt szanujemy z Granicą, która w tej rundzie jest mocna, także szanujemy ten punkt na pewno.
Rozmawialiśmy poza anteną, byłeś zaskoczony mobilnością boków Granicy Kętrzyn.
No fajnie to wygląda u nich na bokach, widać, że mają tam dobrych chłopaków z gazem, z dośrodkowaniem, także te boki u nich wyglądają naprawdę solidnie.
Wy natomiast od kilku już sezonów należycie do ścisłej czołówki tej ligi. Powiedz, co według Ciebie jest jednym z większych lub po prostu największym atutem Waszej paczki?
Jednego atutu bym nie wymienił, u nas fajnie funkcjonuje cała drużyna, chyba ciągniemy któryś już sezon na tej atmosferze, fajnie się czujemy ze sobą w szatni. Wydaje mi się, że to jest kluczowe, ale mamy naprawdę fajnych chłopaków, którzy potrafią ten wynik ustalić i zadecydować o tym, czy tam zwycięstwie, czy remisie.
Zerknijmy, jak wygląda zestawienie tabeli forBET czwartej ligi oraz czy w wyścigu po koronę Króla Strzelców doszło do jakichś roszad. W górnej części tabeli nie doszło do żadnych zmian. Na prowadzeniu pozostała Concordia, a jeden punkt traci do niej Jeziora Kiława. Na czwarte miejsce wskoczyła natomiast coraz lepiej grająca Mrągowia Mrągowo. Ostatnie miejsce w tabeli zajmuje natomiast MKS Korsze, który zgromadził tyle samo punktów co Błękitni Pasym. W klasyfikacji strzelców dalej na czele pozostaje Mamadou Bach z 12 bramkami na koncie. Po 9 goli mają Mateusz Szmyt i Kacper Nawrocki, a ósmą bramkę w tym sezonie strzelił Patrycjusz Malanowski. Widzieliśmy tabelę forBET czwartej ligi, w której na chwilę obecną Motor Lubawa z dorobkiem 21 punktów zajmuje siódmą lokatę. Czarek, dla Ciebie to miejsce i miejsce na koniec sezonu, jakiego Ty byś oczekiwał od swojego zespołu, to jaka część tabeli, czy konkretne miejsce, którego Ty byś się spodziewał po swoich chłopakach?
Wydaje mi się, że pierwsza piątka taka jest dla nas realna i fajnie jakbyśmy się bili o te podium. No cele są takie jak w każdym sezonie, chcemy bić się o podium, ale zobaczymy, jak to będzie.
Wy jesteście zespołem, który, zapytam tu trochę z przekąsem, woli mieć rzut rożny czy wrzut z autu, bo te wrzuty z autu, które wykonuje Łukasz Goździejewski w każdym spotkaniu, sieją spustoszenie w polu karnym rywali.
I jeden stały fragment i drugi nam wychodzi, czy to w tym, czy to w tamtym sezonie. Wpadają nam z tego bramki, mamy fajnie to poustawiane, także jak widzimy, że gdzieś mamy rzut z autu gdzieś bliżej pola karnego rywala, także my już się ustawiamy pod to i fajnie to nam wychodzi. Rzut rożnego też mamy kilka swoich zagrań, także czy to rzut rożny, czy to rzut z autu, to dla nas, dla rywala jest to zagrożenie na pewno.
Oglądając mecze Motoru można stwierdzić, że Ty, jeśli już występujesz, to raczej nie masz przypisanej sztywno pozycji na boisku, bo można Cię zobaczyć zarówno na pozycji numer 10, czasami na pozycji numer 8, czasami na pozycji numer 6.
Masz dowolność na boisku, jeśli chodzi o trenera Malinowskiego?
Takiej dowolności no nie mam, zawsze gdzieś tą pozycję mam przypisaną.
Czyli nie realizujesz założeń taktycznych.
<laughs> Nie no, mam gdzieś przypisaną tą swoją pozycję, ale trener Malinowski wie, że ja lubię gdzieś nieraz zejść do boku, czy to zostać z przodu. Chłopacy z drużyny też wiedzą, że jak ja gdzieś idę do przodu z ósemki, to trzeba mnie zaasekurować. Nie zawsze jest siła, żeby wrócić, ale chłopacy już wiedzą, że trzeba gdzieś tam mnie przyasekurować. No ja lubię gdzieś tak zejść, troszeczkę zmienić tą swoją pozycję, wtedy rywal nie wie za bardzo, co się dzieje, gubi się wtedy krycie. Moim zdaniem to jest potrzebne, zmieniać te pozycje.
Trochę szachować.
Wtedy fajnie trochę szachować, wtedy fajnie to wygląda, moim zdaniem. Trener Malinowski wydaje mi się, że nie zawsze się z tym ze mną zgadza, ale przymyka na to oko.
Ale koniec końców częściej wychodzi na twoje chyba.
No, nie będę mówił, bo tu może się trener <laughs> troszeczkę na mnie obrazić, ale chyba tak. <laughs>
Będąc przy pozycjach, sprawdźmy, kogo do jedenastki kolejki desygnowali trenerzy drużyn forBET czwartej ligi. W jedenastce 14. kolejki forBET czwartej ligi znaleźli się w bramce Mateusz Papliński, Granica Kętrzyn, w obronie od lewej Wiktor Abramczyk, Mrągowia Mrągowo, Paweł Ewertowski, Motor Lubawa, Michał Kiełtyka, Huragan Morąg, Hubert Świder, Polonia Lidzbark Warmiński. W pomocy znaleźli się Tomasz Wacławski, Jeziorak Iława, Łukasz Kopka, Concordia Elbląg, Piotr Pluciński, Błękitni Orneta, Dominik Lemanek, Polonia Iłowo. Atak tworzą Dominik Kozera, Olimpia 2 Elbląg, Damian Lubak, DKS Dobre Miasto. Widzieliśmy przed momentem jedenastkę kolejki, w której znalazł się przedstawiciel Motoru Lubawa Paweł Ewertowski. Zapytam teraz Czarka, czy zgodziłby się z tym wyborem.
Zgodzę się w 100% z tym wyborem. Paweł w tym meczu zagrał bardzo solidne zawody, zrealizował wszystkie swoje założenia, wygrywał prawie wszystkie głowy. Fajnie tą piłkę wprowadzał, dużo fajnych przerzutów. Także wydaje mi się, że zasłużenie znalazł się w tej 11 kolejki.
Jeśli miałbyś kogoś jeszcze dokoptować do tej jedenastki, tak może na ławeczkę w razie czego, to kogo byś wybrał?
Nie, wydaje mi się, że Romek Śnieżawski to był men.
Pewnie wykonany rzut karny.
To raz. Strzałów oddał więcej niż my w całej w tej rundzie. Z każdej pozycji próbował. Dobrze, niech próbuje. To Romkowi siedzi ta piłka. Nieraz na treningu uderzy z takiej piłki, że nikt by się nie spodziewał, że to może wpaść, a to wpada, także niech Romek niech próbuje. Ja jego bym dokaptował do tej jedenastki. Na ławeczkę, on lubi na ławeczce posiedzieć, także Tam by się sprawdził na pewno.
A wracając do Twojej osoby, powiedz mi proszę, czy Twoja skuteczność, może cofniemy się trochę nawet do poprzedniego sezonu, wynika z tego, że Ty analizujesz grę na przykład obrońców, z którymi przychodzi ci się mierzyć, czy raczej to jest taki spontan, że po prostu bierzesz w garść każdy kolejny mecz i po prostu mierzysz się z tym, co Ci daje los?
Nie, to jest spontan. Nie analizuję jakoś tam w domu rywala, chociaż my, trener Malinowski, analizuje każdego przeciwnika i gdzieś tam się ustawiamy pod kątem danego przeciwnika, ale wydaje mi się, że te bramki to większość spontan gdzieś tam siedziała mi w tamtej rundzie, w tamtym sezonie piłka i co bym nie uderzył, to wpadało. Teraz trochę mniej, ale mam nadzieję, że przyszła runda odbuduje się i te bramki będą padały, bo te bramki są nam potrzebne.
Wracając do meczu z Korszami, zdobyłeś tam tak zwanego dwupaczka, szczególnie druga bramka była no, fenomenalna, powiedzmy to sobie szczerze. Czy liczysz po cichutku, że może się ona znaleźć w gronie tych nominowanych do bramki sezonu?
No, po cichutku gdzieś tak. Wydaje mi się, że fajnie to wyglądało. Ja też tam gdzieś kilka razy przejrzałem tą bramkę. Mi się podoba, ja wolę strzelać takie bramki niż gdzieś tam huknąć z dystansu. Mi sprawia to większą frajdę, jak gdzieś strzelam tą bramkę na luzie, gdzieś tam z lekką zabawą, ale
Lekka kombinacja na padzie.
tak, przytrzymanie dwóch przycisków i wpada. Fajna bramka.
Dobijając powoli do brzegu, zajmijmy się tym, co czeka Motor w najbliższych dwóch kolejkach. Będą to dwa wyjazdy, bo już jakby mecze na własnym obiekcie zagraliście. Teraz czeka Was wyjazd do Lidzbarka Warmińskiego i do Ełku. Zajmijmy się tym pierwszym meczem, bo będzie to ciekawe spotkanie. Będzie to spotkanie, gdzie macie trochę rachunków do wyrównania, bo w zeszłym sezonie nie udało Wam się z Polonią wygrać. Zremisowaliście bodajże na własnym stadionie 1-1 i w Lidzbarku przegraliście 2-1. Jak Ty się zapatrujesz na to spotkanie? Muszę zapytać jako widz, niestety.
Jako widz? A co się stało?
Czy nie? Ty nie?
Myślałem, że ty jako widz.
Nie, pytam o siebie, nie, pytam o siebie.
<laughs> Nie, ja jako widz, tak, mam nadzieję, że w Lidzbarku się pojawię. No ciężki.
Czyli postraszysz z trybun chociaż.
<laughs> Nie wiem, kogo tam mogę postraszyć. Ciężki mecz na pewno w Lidzbarku nam, ale i wszystkim drużynom gra się bardzo ciężko. My w tamtym sezonie wygrywaliśmy 1-0 gdzieś do samego końca spotkania, no ale niestety przegrywamy tam 2-1. Ja szczerze nie pamiętam, kiedy wygrałem mecz w Lidzbarku. Boisko jest przepiękne, ale nie potrafimy tam wygrać, czy to ja, czy to drużyna.
Z drużyną Motoru czy z wcześniejszymi drużynami. Wydaje mi się, że to będzie bardzo ciężki mecz. My chcemy się odbudować. Będzie się to kręciło gdzieś koło remisu. Mam nadzieję, że nie wejdziesz, nie dziabniesz nas w końcówce.
Nie, spokojnie, to nie grozi i mi, i wam.
<laughs> Także chcielibyśmy wygrać, ale remis byśmy, podejrzewam, że wzięli w ciemno.
Jest rok temu piłka dość dobrze usiadła na nodze Łukasza Goździejewskiego w meczu przeciwko Polonii i również zdobył bramkę z rzutu wolnego przepięknej urody, która też może chyba kandydować do bramki sezonu.
No na pewno gdzieś ta piłka super siadła Łukaszowi na nodze, wpadła w same okienko, jeszcze gdzieś tam odbiła się od poprzeczki, bramkarz bez szans. Ja jak stałem przy Łukaszu, bo we dwóch staliśmy przy tym wolnym, to byłem w szoku, jak to wpadło, także wydaje mi się, że kandydat na pewno do bramki sezonu.
Byłeś w szoku, jak strzela Łukasz. Mam nadzieję, że nie będziesz w szoku, jak odpalimy teraz planszę z typowaniem najbliższej kolejki. Poproszę Cię o Twoje typy. Zacznijmy od meczu Mrągowi Mrągowo z Błękitnymi Orneta.
No to wydaje mi się, że jedynka, tam juniorek jest w niesamowitym gazie, także nie, już go raczej nie dogonię, nie?
Odjeżdża Ci coraz mocniej.
Także wydaje mi się, że Mrągowia, juniorek to pociągnie. Teraz Abram dwie bramki, im wpada, rozkręcili się po porażce z nami, odbudowali się i fajnie to u nich wygląda.
MKS Korsze, Zatoka Braniewo.
No ciekawy mecz. Tutaj dwie drużyny walczące o utrzymanie. Wydaje mi się, że zakręci się to koło remisu.
Concordia Elbląg, Polonia Iłowo.
Niestety nie widziałem, jak Concordia Elbląg gra w piłkę. Gdzieś tam śledziłem tylko wynik, ale wydaje mi się, że lider nie będzie miał na własnym boisku problemów z Polonią Iłowo.
Granica Kętrzyn, Pisa Primavera Barczewo.
Graliśmy z Kętrzynem, graliśmy z Pisą. Z Pisą wygraliśmy 3-0, gdzieś oni nie pokazali pełni swoich umiejętności. Ale wiem, że tam jest kilku chłopaków, którzy naprawdę w piłkę potrafią grać i postawiłbym tutaj na Pisę Barczewo.
Polonia Lidzbark Warmiński, Motor Lubawa.
<laughs> Nie wiem, może ty chcesz tutaj <laughs> swój typ powiedzieć?
Dwójka.
<laughs> Dwójeczkę? No ja też chyba tutaj dwójeczkę dam.
Huragan Morąg, Jeziorak Iława.
Ciekawy mecz. Dwie drużyny, które będą o ten awans walczyły. Wydaje mi się, że Huragan Morąg poradzi sobie z Jeziorakiem.
Mazur Ełk, DKS Dobre Miasto.
Postawię tutaj na dobre miasto.
Olimpia 2 Elbląg, Błękitni Pasym.
Wydaje mi się, że Olimpia 2 Elbląg.
Czarek, dziękuję bardzo za to typowanie. Dzięki. Życzę Ci tym samym dużo zdrówka, żebyś zamienił ten piękny ortopedyczny bucik na wygodne obuwie w końcu i pomagał swoim kolegom na boisku zdobywać punkty. Państwu dziękuję za uwagę. Przypominam, że pełną ofertę zakładów znajdziecie na stronie naszego sponsora iforbet.pl, a także zachęcam do zgłaszania swoich nominacji na piłkarską galę Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej, która odbędzie się 10 grudnia w Mrągowie. Spokojnego tygodnia, do zobaczenia. Przed nami kącik z klasyczną wymianą uprzejmości. Ja na ręce Czarka zostawiam upominek od firmy forBET. Proszę Cię bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja na Twoje ręce składam skarpety Motoru. Wiem, że niedługo są Mikołajki, także mam nadzieję, że zawisną u Ciebie na kominku.
Rewelacja, na pewno zawisną na kominku w bloku. Dziękuję Ci.
Dzięki. Musimy przeciąć ze dwa razy, nie?
Dobrze, będzie z jajem, dobrze.
Nie no, czekaj.
Potniemy.
No dobrze, dobrze, bo widzisz.
Emil dobrze tnie, spokojnie. 10 najlepszych plus bramkarz za nami. Czyli 11. Dobra.